Zawsze zastanawiałem się, jak to możliwe, że moja babcia, nie używając żadnych kolorowych butelek ze sklepu ogrodniczego, co roku miała krzaki uginające się pod ciężarem owoców. Dziś w kanale Ogród bez Tajemnic zdradzę Ci 7 tych starych, zapomnianych zasad, które sprawią, że zyskasz zbiory na poziomie mistrzowskim w zaledwie 90 dni. Obiecuję Ci, że jeśli wprowadzisz te kroki, Twoje pomidory przestaną być tylko zielonymi ozdobami, a staną się prawdziwą dumą okolicy. Zapomnij o roślinach wystawowych, które wyglądają dobrze tylko przez tydzień po zakupie. My budujemy coś trwałego. Zanim przejdziemy do konkretów, nauczę Cię najważniejszej zasady, którą nazywam regułą trzech filarów. Silny korzeń, chroniona gleba, cierpliwa woda. Jeśli gleba parzy, liść cierpi mimo wody. To zdanie będę powtarzać, bo to fundament sukcesu. Często widzimy, jak ludzie wylewają hektolitry wody na rozgrzaną ziemię w pełnym słońcu, a potem dziwią się, że roślina więdnie. To pierwszy błąd, który kosztuje nas najwięcej. Zróbmy teraz pierwszy dowód praktyczny, który babcia nazywała testem południa gleby. Wyjdź do ogrodu w pełnym słońcu i połóż dłoń na ziemi wokół pomidora. Jeśli nie możesz utrzymać tam ręki przez 10 sekund, bo ziemia jest zbyt gorąca, to znaczy, że gotujesz korzenie swojej rośliny. Żaden nawóz świata nie pomoże, jeśli ziemia jest goła i wystawiona na bezpośredni żar. Rozwiązaniem, które zawsze stosowała babcia, było ściółkowanie. To nasz pierwszy sekret. Goła ziemia to martwa ziemia. My używamy słomy lub wysuszonej trawy, aby stworzyć naturalną barierę. Drugi test, który musisz poznać od razu, to test trzech palców wilgotności. Nie patrz tylko na wierzch ziemi. Włóż 3 palce w głąb gleby, na około 5 do 7 centymetrów. Jeśli tam czujesz przyjemny chłód i wilgoć, nie podlewaj, nawet jeśli góra wydaje się sucha. Przelanie to najkrótsza droga do chorób grzybowych. W ogrodzie bez tajemnic stawiamy na obserwację, nie na schemat. Sekret numer 1 to fundament, czyli to, co babcia wrzucała do dołka jeszcze przed posadzeniem. Często wydaje nam się, że wystarczy kupić ładną sadzonkę i ją wsadzić. To błąd wystawowy. Babcia zawsze mówiła, karm ziemię, nie roślinę. Do każdego dołka trafiała garść pokruszonych skorupek jaj i jedna mała ryba lub głowa rybia.
Brzmi dziwnie? To najsilniejszy, naturalny zastrzyk fosforu i wapnia, jaki możesz dać pomidorom na start. Wapń jest kluczowy, by uniknąć suchej zgnilizny wierzchołkowej, tej czarnej plamy na spodzie owocu, która niszczy całe zbiory. Ryba rozkłada się powoli, dostarczając składników dokładnie wtedy, gdy roślina zaczyna budować owoce. Zazwyczaj w większości ogrodów to właśnie brak tych mikroelementów na starcie powoduje, że pomidory są małe i niesmaczne. Większość z nas popełnia błąd, sadząc pomidory zbyt płytko. To nasz sekret numer 2. Babcia zawsze sadziła je po szyję, obrywając dolne liście. Dlaczego? Bo pomidor ma niezwykłą zdolność wypuszczania korzeni z łodygi. Im głębiej go posadzisz, tym potężniejszy system korzeniowy zbuduje. A pamiętasz naszą regułę? Silny korzeń to podstawa. Jeśli roślina ma głębokie korzenie, przetrwa nawet najgorętsze lato, bo sięgnie po wodę tam, gdzie słońce nie dociera. Widzisz już, że to nie są magiczne mikstury, tylko zrozumienie natury. Ale uważaj, bo nawet najsilniejszy krzak może zostać zniszczony przez jeden powszechny błąd związany z liśćmi, o którym prawie nikt nie mówi poprawnie. W następnej części powiem Ci, które liście są złodziejami energii i jak je usuwać, by nie zaprosić chorób do ogrodu. Czy wiesz, że istnieje jeden konkretny moment w ciągu dnia, w którym cięcie pomidora jest bezpieczne, a w innym zabójcze? Mówiliśmy o fundamentach, ale teraz przejdziemy do tego, co decyduje o wielkości samego owocu. Sekret numer 3 to bezwzględna walka ze złodziejami energii. Moja babcia nazywała tak pędy boczne, czyli wilki. To te małe listki wyrastające w kątach między łodygą a liściem głównym. Jeśli pozwolisz im rosnąć, krzak stanie się wielkim, zielonym potworem, ale owoce będą wielkości orzecha. Pamiętaj, bez ochrony w glebie, bez dramatu w liściu, ale bez kontroli liści, bez wielkości w owocu. Jak wiedzieć, czy robisz to dobrze? Wykonaj krótki test liścia. Jeśli twój krzak jest tak gęsty, że nie widzisz łodygi głównej, to znaczy, że roślina dusi się we własnym cieniu. My w kanale Ogród Bez Tajemnic prowadzimy pomidory zazwyczaj na jeden, maksymalnie dwa pędy. To sprawia, że cała siła słońca i wszystkie soki z korzenia idą prosto w grona, a nie w zbędną zieleninę. Ważna przestroga, usuwaj wilki tylko wtedy, gdy mają mniej niż 5 cm i zawsze rób to rano w słoneczny dzień. Dlaczego?
Bo rana po cięciu musi zaschnąć na słońcu. Jeśli zrobisz to wieczorem przy dużej wilgotności, zapraszasz grzyba na kolację. Sekret numer 4 to babcina mikstura na puchnięcie pomidorów. Gdy zobaczysz pierwsze żółte kwiatki, roślina potrzebuje potasu. Zamiast chemii babcia używała popiołu z kominka lub wywaru z żywokostu. Popiół jest znany z tego, że ma silny profil odżywczy w zakresie potasu i mikroelementów. Wystarczy jedna łyżka pod krzak raz na 2 tygodnie, ale zawsze na wilgotną ziemię, nigdy na suchą. To jest to dostosowanie, które odróżnia hobbystę od kogoś, kto zbiera skrzynki pełne jedzenia. Teraz czas na małą mapę decyzji, bo każdy z nas ma inny ogród. Jeśli masz słońce cały dzień, twoim priorytetem jest gruba warstwa ściółki i podlewanie co 3 dni, ale bardzo obfite. Jeśli masz półcień, musisz bardziej dbać o przewiew i usuwać więcej dolnych liści, by uniknąć wilgoci. Jeśli natomiast twoje pomidory rosną w donicach na balkonie, zapomnij o podlewaniu co kilka dni, tam musisz zaglądać codziennie, bo mała ilość ziemi nagrzewa się błyskawicznie. W donicach zawsze dbamy o to, by nadmiar wody był odprowadzany. Bez stojącej wody w podstawce, bo to zabija korzenie szybciej niż susza. W połowie naszej drogi muszę Ci przypomnieć o czymś ważnym. Wszystko, o czym tu mówimy, to wiedza praktyczna, którą zbieraliśmy latami. Jeśli chcesz mieć to wszystko uporządkowane w jednym miejscu, sprawdź mój przewodnik Ogród bez tajemnic. To taka pigułka wiedzy, która chroni przed błędami, za które ja już zapłaciłem swoimi zmarnowanymi plonami. Sekret numer 5 to potrząsanie życiem. Pomidory są samopylne, ale w upalne, bezwietrzne dni pyłek staje się ciężki i lepki. Babcia co rano, idąc przez ogród, delikatnie trącała każdy palik lub potrząsała krzakami. To prosta czynność, która gwarantuje, że niemal każdy kwiatek zamieni się w owoc. To jest właśnie to, co sprzedawca w markecie ci nie powie. Roślina potrzebuje twojej obecności, nie tylko twojego portfela. Zanim przejdziemy do dwóch ostatnich, najpotężniejszych sekretów, w tym jednego, który brzmi jak magia, a jest czystą fizyką gleby, mam dla ciebie zagadkę. Czy wiesz, co się stanie, jeśli nagle podlejesz pomidora dużą ilością wody po kilku dniach suszy? Owoce pękną w ciągu jednej nocy. W następnej części powiem Ci, jak temu zapobiec i jak przygotować roślinę na ostatnią prostą przed zbiorami, żeby owoce były nie tylko wielkie, ale i niesamowicie słodkie.
Ten ostatni krok to prawdziwy błąd mistrza, którego musisz uniknąć. Dochodzimy do najważniejszego momentu, czyli finału, który decyduje o smaku i ostatecznej wielkości. Sekret numer 6 to kontrolowany stres wodny. Moja babcia mówiła: nie pój głodnego, nie karm spragnionego. Kiedy owoce są już w pełni wyrośnięte i zaczynają zmieniać kolor z zielonego na pomarańczowy lub czerwony, ograniczamy podlewanie. Dlaczego? To proste dostosowanie fizjologiczne. Gdy roślina dostaje mniej wody w fazie dojrzewania, koncentruje cukry i aromaty w owocach. Dzięki temu twoje pomidory nie będą wodniste jak te z marketu, ale mięsiste i słodkie. Pamiętaj jednak o mapie decyzji. Jeśli jesteś w fazie, gdzie owoce są jeszcze małe i zielone, woda musi być dostarczana regularnie. Jeśli gleba parzy, liść cierpi mimo wody. Dlatego pilnuj ściółki do samego końca. Jeśli zapomnisz o wszystkim, o czym mówiliśmy, pamiętaj tylko tę jedną regułę – stabilność. Pomidor nienawidzi skoków, ani skoków temperatury korzenia, ani nagłych powodzi po suszy. Sekret numer 7, ten najbardziej strzeżony przez babcię, to ostatnie cięcie, czyli ogławianie. W okolicach połowy sierpnia w większości naszych ogrodów musimy powiedzieć stop. Odcinamy wierzchołek wzrostu rośliny. Pomidor zazwyczaj ma tendencję do rośnięcia w nieskończoność, ale my chcemy, aby cała energia, która została w łodydze, poszła w te owoce, które już są na krzaku, zamiast w nowe kwiaty, które i tak nie zdążą dojrzeć przed przymrozkami. To jest ten błąd mistrza, próba wyhodowania wszystkiego naraz. Lepiej mieć 5 kg olbrzymich, dojrzałych pomidorów niż 10 kg zielonych, które zgniją na krzaku. Podsumujmy teraz naszą mapę decyzji dla Twojego środowiska. Jeśli masz mocne słońce, Twój priorytet to ściółka i ochrona wapniowa skorupki jaj. Jeśli masz mało miejsca i donice, Twój priorytet to codzienna kontrola wilgoci palcem i odprowadzanie nadmiaru bez wody stojącej. Jeśli masz duży ogród, Twój priorytet to usuwanie wilków i ogławianie w sierpniu. Jak wiedzieć, czy te metody działają? Spójrz na swoje rośliny. Zdrowy pomidor prowadzony metodami ogród bez tajemnic ma ciemnozielone, sztywne liście, które nie zwijają się w rurkę, co oznacza stres, i nie mają żółtych plam, co oznacza głód. Jeśli twoje owoce są ciężkie, lśniące i mają intensywny zapach już na krzaku, wygrałeś z systemem wystawowym.
To były sekrety, które budowały ogrody naszych przodków. Stosuj je z rozwagą i obserwuj, jak natura Ci dziękuje. Jeśli ten film pokazał Ci coś nowego, subskrybuj kanał Ogród Bez Tajemnic i napisz w komentarzu słowo pomidor, żebym wiedział, że docierasz do końca i naprawdę chcesz dbać o swoje plony. Udostępnij ten film komuś, kto wciąż walczy z więdnącymi krzakami. Uratujmy razem polskie ogrody przed chemią i amatorskimi błędami. Dziękuję za Twój czas i za to, że chcesz uprawiać własne jedzenie. To najpiękniejsza droga do wolności i zdrowia. Uprawiaj spokojnie, z inteligencją i z miłością. Do następnego!